Witam wszystkich z tej strony Loczek. Temat dnia dla wszystkich to oczywiście szkoła. No może nie dla wszystkich, bo może ktoś, kto mnie ogląda, już nie chodzi do szkoły, ale dla 99% z was temat dnia to szkoła. Wczoraj rozpoczęcie roku, na którym widzieliśmy nowe twarze, oczywiście gdy nasz etap szkolnictwa przeszedł na następny poziom, gdy z podstawówki poszliśmy do gimnazjum, gdy z gimnazjum do szkoły średniej, a gdy zostaliście na tym samym etapie, oczywiście nie mówię o tym, że nie zdaliście, tylko że w tej samej szkole, czasami nawet po przerwie niechętnie patrzy się na niektóre twarze. Nie jest tak? Wiem jak jest, bo z niektórymi się nie gada w ogóle i niektórych kijem byście nie dotknęli. Wiecie, o czym mówię. Nie jest tak? No jest tak. Oczywiście nawet dzisiaj ten dzień nie był ciężki, bo jakieś tam organizacje i inne pierdoły, ale stało się. Wakacje 2012 są już za nami, skończyły się i nie wrócą już nigdy, ale mam nadzieję, że wasze wakacje tego roku były tak samo zajebiste jak moje. Napiszcie mi, czy mieliście udane wakacje. To by było takiego chwilka wstępniaka. Opowiem wam o tym, co widzicie w tle. Dzisiaj w tle M16 na mapie Mission M sponsoruje nam dzisiejszy dzień. Po resecie statystyk postanowiłem, że nie będę używał overpower broni. W ogóle nie używam ACR-a, MP7 jeszcze nawet nie odblokowałem. I tak złożyło się, że najczęściej właśnie używam M16. M16 jest naprawdę dobrą pukawką, szczególnie po patchu. Po resecie statystyk nie idzie mi źle. Myślę, że ratio 4,57, a win-loss jak na razie 16,75, ale leci w górę. Nie jest zły. Za każdym razem, gdy dołączam się do gry, modlę się, żeby to nie był jakaś końcówka meczu. 4 razy już tak miałem, stąd te 4 porażki, ale jak na razie nie idzie mi źle. Głównie gram free for all, ale kilka tam TDM-ów również rozegrałem. Ale, dlaczego nawiązuję do statystyk? Dlatego, że to będzie mój dzisiejszy temat. Lubimy ogólnie, jako ludzie, wiecie, być lepsi od innych. Nie jest tak? Jest tak. A to wyższe skille, a to wyższy level. Oczywiście w jakimś MMO. Wyższe ratio w kodzie. Jeśli gramy dobrze i uczciwie, dlaczego mamy się nie chwalić? Ale jeśli na przykład chodzi o MMO, ludzie zaczynają używać botów. Nie mogą grać normalnie, bo brak czasu. Ja to rozumiem. MMO, żeby grać w jakieś MMO, sam wiele grałem MMO. Trzeba naprawdę poświęcić wiele czasu, żeby grać w MMO. Ale jeżeli brak czasu, to ludzie po prostu czasami nie mogą ścierpieć, że ktoś, kto ma czas, może być lepszy od tej osoby. Poświęca czas, jest lepszy, to jest normalne.
Dlatego także powstało takie coś, moim zdaniem, oczywiście nie wiem jak powstało WH, ale moim zdaniem powstało takie coś jak WH do strzelanek. Po prostu ktoś nie radził sobie w normalnej, uczciwej grze, ale po prostu wkurzało go, że dostaje po dupie od innych, że są lepsi od niego. Zawsze tak jest, że ktoś jest w czymś lepszy od nas. No, są wyjątki, ale przeważnie w każdej dyscyplinie znajdzie się przeważnie lepszy Azjata od nas. <laughs> Pamiętajmy, że przeróżne gry to zabawa. Statystyki również towarzyszą grze, mnie cieszą, wiele osób statystyki mogą cieszyć. Ale jeśli są te statystyki zdobyte uczciwie, ja to rozumiem, gdy statystyki są zdobyte uczciwie, ja zdobywam uczciwe statystyki i to mnie cieszy i rozumiem, jeżeli ludzi to cieszy. Ale ludzie, niestety ludzie zrobią wszystko, żeby przedłużyć swoje wirtualne przyrodzenie. Wiecie, o co mi chodzi, mówi się, że ktoś przedłuża swojego wirtualnego penisa. Każdy zrobi wszystko, żeby być o krok przed kimś innym. To jest życie. Bo i w prawdziwym życiu przetrwają oczywiście tylko... No, przetrwają tylko najcwańsi, najsilniejsi. Ja to popieram, rozumiem, bo nie można być słabym, miękkim, nie można się poddawać, trzeba walczyć z tym. Ale cyferki, levele, skille w przeróżnych grach niczego w życiu nie zmienią. A dlaczego mamy sobie łepetynę zawracać tym, że ktoś jest od nas lepszy w cyferkach? Moja rada do wszystkich: do wszystkiego podchodźmy z dystansem i nie przejmujmy się innymi ludźmi. Pozdrawiam, mam nadzieję, że ten komentarz dość pomieszany, ale podobał wam się. Jeżeli wam się podobał, bardzo, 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 bardzo was proszę o kliknięcie kciuka w górę, magicznego kciuka w górę, który mi naprawdę pomaga, jest naprawdę magiczny. Skomentujcie oraz zasubskrybujcie, jeśli tego nie zrobiliście. Pozdrawiam, do usłyszenia.